Witam was bardzo wszystkich w kolejnym odcinku z Gothica. Chodzimy z wolnej kopalni, bo już mamy listę. No i co? I lecimy po prostu ten. Do nowego obozu szybciutkim krokiem. Ja to wam przyspieszę na unionach, by było szybciej po prostu. O. No, też może w tym odcinku nie zabraknie walki. Za odcinkiem może sobie trochę podekspię. No. Ale poszłem tą bardziej bezpieczną drogą, bo mi się zbugował obraz przez chwilę. No. Tutaj jest ta polana cała. Z całym expem. Można zrobić taksę. O, już mam wyuczony, że tak powiem, miecz jednoręczny. Na poziom mistrzowski. Mogę więcej, że tak powiem, obrażeń zadać. No. Kurczę, żeby tak krwi. Dobra. To jest dziwne trochę, bo powinien mieć taki krwiopijca dwa strzała. Tutaj jest ich dużo. Tak powiem. Nawet bardzo dużo. No. O, taki atak będzie chyba lepszy. O. Się dało jakoś ich pokonać, że tak powiem. I mamy więcej expa za to. No więc lecimy dalej. No. Skoro lecimy dalej, to lecimy tu. Tak, cyk. Pyk. To żeby w grze jak było jak najjaśniej. Tutaj jedziemy.
Zawsze to samo.
To się już
Kiedyś
Więc no.
więcej nie powtórzy.
takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Może.
Ot co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No więc no.
Nie chciałbym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Więc jesteśmy tutaj w...
Co? Tak. Lepiej się do tego nie mieszać.
A jakiś klin mnie zaczepił. Taki mnie nie zaczepia.
Mam już dość tej paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra.
Mm. Podleczę się mięskiem na sto procent, będę miał dużo więcej mięsk na ten, na lepszą podróż, na większą podróż.
Znowu ty.
Już dość tej
No to te listy to
Mam tu listę z zamówieniami dla starej.
Nieźle.
Dostałem ją od ja.
Masz tu.
To Diego zlecił mi to.
Diego wy...
To jak? Mogę wejść?
Wchodź śmie...
zda. O, chłopie się z nami strzelać.
W dzisiejszych czasach można polegać. Od co?
Halo, Lares. A nie. Musimy poczekać, aż się napije winka.
Mam przy sobie...
O, pokaż.
Oto on.
Rzeczywiście. Wiesz, co z nią teraz, a jak już dosta...
Czy to wystarczy, byś...
Mor stał, ale nie.
To co mam z...
Pewien człowiek z sekt, skoro ma, wtedy w...
Jestem handlowaniem, okej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Hops.
Od co?
Hops. Hej, hops. Hej, hops.
Pewnie masz rację.
To jest ten cały Baal Kagan.
Jesteś s...
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Co tu ro...
Początkowo, ale ci palenie.
Okej, to jest to zadanie. To się zajmiemy kiedy indziej. Na razie mamy ważniejsze sprawy. Fajnie. No, dostanę też później lepszą broń, bo tej już
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
nie powinienem używać. To znaczy ten. Poszukamy nowej broni.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Zobaczymy. Śpieszę to trochę, żeby ten... Żeby nie zanudzać aż tak. Wziąłem sobie skrócik, ale... Płaci ten skrócik, zobaczymy. Płaci, ale... Tutaj widzę gobliny, czarne. Gobliny, dwa szczury. To się nie opłaci.
Bo jeszcze nie masz takiej dobrej postaci, więc wycofujemy. W Gothicu zawsze jest taka zasada. Gdy się nie pchaj, jeśli widzisz lepszego wroga, nigdy się w to miejsce nie pchaj. Teraz podrzucamy. Ten mieczor zostawiony z goblina. Piekielnik oczywiście. O, to jest ten facet, co nas nauczy myślistwa. A w klasyku to już by się po prostu ten obraził na nas, bo to na Switcha jest taka specjalna wersja, która zawiera wiele poprawek. Nie aż tak, ale czasami było to zaskoczenie, gdzie na przykład ten gdzieś było puste miejsce, to dodatkowa postać. Na przykład, czy dodatkowy przeciwnik. E, nie chodziło mi o to, ale dobra. Jest takim gigaczadem, że ma swoją po prostu ten swój po prostu ten e, e, swoje mieszkanko plus baza.
Być teraz w jego skórze.
Czekaj!
Czekaj, tak.
Nie pakować.
Tak.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Mam listę od Jana.
O i fajnie.
Zawsze to samo.
Teraz się nie skapnę.
Dobra robota.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Może?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Trzymaj się.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To widzicie. Mamy to zrobione trochę.
Czek! Mam już dość.
Śpieszymy trochę sobie tempo. Zapiszemy oczywiście. No. O, przyspieszymy sobie tu. Zbierzemy przedmioty. Stary miecz. Oho. Tutaj pamiętam, że była jakaś broń. Czekajcie, chyba że to było w Mrocznych Tajemnicach. Nie. Zobaczymy zaraz. O, cyk. A nie. To chyba było w Mrocznych Tajemnicach. Cyk. Wiedziałem, że się zwala. Dobra, ostatnia próba, żeby was nie męczyć. Po prostu udało się.
Dobra, nieważne, to chyba nic nie było, więc nie ma sensu. Tutaj jest tylko skrzynia. Tak, tak, tak. Okej. No i fajnie ma. Wyszczerbiony topór. Mhm. A, to i tak to było bez sensu, ale chociaż mamy rudę i dodatkowe czary. Jeszcze level upik mamy tu. Tam są zębacze, ale to pójdziemy, jak będziemy lepsi. Będziemy mieli lepszą zbroję, lepsze wyposażenie, lepszą postać. Ja się poszłem po jagodę. No. Więc no. Dziś będzie taki krótszy odcineczek. Z tą niestety jedną misją. Na resztę po prostu nie da już. Starczy czasu. Chociaż zobaczymy jeszcze.
Tylko zachow...
Mm. Jakby to powiedzieć, no. Będziemy dalej robić Daily Gothic. Czy jutro też będą odcinki. No, z Gothica. Że jedziemy tutaj, Hamara później zagadamy, żeby ten pogadać i wtedy będziemy mieli właśnie mój system.
Musisz uważać.
No i co?
Pewnie masz rację.
Co? I to tyle będzie.
Długo jak mnie to nie dotyczy. To nie mój problem.
W dziesięć, tak.
Zawsze to samo.
Dobra, raz szybciej pal to ziołanie.
Przekazałem listę Diego.
Świetnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Napadliście już na konwój? A gdzie moja dola?
Pogadaj z Gornem.
Znam Gorna.
Zgadza się.
To on też maczał w tym palce?
Czasem lepiej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czy to wystarczy?
Myślę, że tak. I mam dla ciebie mały prezent.
Na nikim nie można polegać.
Lepszy pancerz.
Co?
No i super. Jesteśmy teraz szkodnikiem. Szkodnikiem.
Witaj.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Co mam zrobić dalej?
I co mam robić dalej?
Należysz, jeśli chcesz robić.
No.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mówisz przy obcy.
Teraz nauczę siły, później się nauczymy dwuręcznej po prostu.
Witaj.
Mogę się to...
Gdzie mo...
Na przykład.
Chcę się na...
Faktycznie tutaj od Lee można nauczyć się tak. No. Ręczniaka. No. Dwuręczniak to znaczy, no. Tak. No ale na razie pójdźmy w siłę trochę. O, teraz zobaczcie na tym D X są takie tyle, że Besi się stał teraz lepszym koksem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale dzięki temu będzie lepszy ten, yy, tak powiem, damage z broni, bo to jest plus ten, yy, plus yy,
Mnie to nie dotyczy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
mistrzostwo broni. Jednoręczne.
Kiedyś tak.
Bo to po prostu idzie też pod ten kryta wtedy.
Hej!
Wilk. Koniec. Ja nie chcę z tobą gadać. W starym obozie to już by nas zaatakowali. I mamy trzydzieści przed bronią. No. Więc y, będziemy mieli lepszą postać, że tak powiem. Mamy lepszą postać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, Gor.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jak to możliwe, że wziąłeś udział w jednym z napadów zorganizowanych przez tę bandę?
A kto twierdzi, że wziąłem?
Skąd mógłbyś wziąć taką ilość towaru, gdybyś nie uczestniczył w napadzie?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Naprawdę myślisz, że taką ilość towaru można zabrać po jednym głupim napadzie?
To znaczy, że uczestniczysz w nich.
Nawet gdyby tak było.
Rozumiem. Czy w obozie...
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zr- złapał dla No
Nas?
Krzykacza, no.
w sumie... Do zobaczenia.
O, i będziemy mieli dzięki temu też lepszą broń. Wiadomo. Jakieś to są plusy.